Akademii Pana Kleksa numer cztery, kurwa. Pan Bandyszewski najebany.
Słuchajcie.
No, ha, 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 ha. Oczywiście znowu tu biorę udział, jak wszyscy wiedzą, bo to mój, mój kanał.
Do naszej klasy.
<laughs>
Do, do naszej klasy.
Tu kogo mamy, kurwa?
Do naszej klasy i pozdrawiam wszystkich.
No, pozdrawiamy tu wszystkich.
Pozdrawiam wszystkich. Jak pójdę po ulicy, to proszę mi, kurwa, nie odmawiać, kurwa, złotówki.
No. <laughs> To już jest bezczelne, kurwa.
Dlaczego?
Jeszcze pijesz moje piwo? Nie. <coughs> To już jest, kurwa, dramat.
Aha, Pomy, pomyłka.
To jest, kurwa, dramat. Nie, no to jest, kurwa, dramat normalnie, pierdolony.
Pomyłka się zdarzyła. Pomyłka się zdarzyła.
Oddaj, musisz mi tu oddać łyka, kurwa.
Proszę. A, a nawet nie wypiłem.
Kurwa. To była kara ustawowa, kurwa. No.
Bandzior, ty jest przeskurczybyk.
No, on jest przechuj, kurwa, przecież.
Nawet nie wypiłem.
No, no, nie wypiłem, kurwa. Co nie wypiłem, kurwa?
Ładnie mnie strzelasz w rogi.
To była kara, kara za wykroczenie, kurwa.
Strzelasz mi w rogi, kurwa.
<laughs>
Ty, ale to już, kurwa, wiesz. Już, kurwa, sezon, kurwa, łosi się, kurwa, skończył, nie? Rogi są już zrzucone, kurwa, w lesie, nie?
No to zaraz na następny sezon musisz nazbierać.
Już się, kurwa, łosie, już się łosie, wiesz, szykują do zimowego snu, nie?
<laughs> Przecież łosie nie śpią, no ty, kurwa, ośle, kurwa. Od kiedy to łosie śpią w zimie, kurwa?
Ale oprę się o...
A wiesz, że łosie jedzą na, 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 na jesień jabłka i są najebane chodzą? Wiesz o tym?
Wiem.
W Szwecji normalnie to jest problem, bo idzie najebany łoś, jak dojebiesz do niego, to masz auto rozdupcone. Bo łoś, wiesz ile?
No.
osiemset kilo.
No. To są nie łosie, tylko te, kurwa.
No. Łosie.
Renifery, kurwa.
Łosie, kurwa, gościu, łosie chodzą, kurwa, żrą, bo u nich nie, u nich nie ma tak jak u nas, że u nas są, kurwa, wiesz.
Ty to nagrywasz wszystko?
No na cały czas, kurwa. <laughs> A co ty nie wiedziałeś? Że jakie tu filmy, wideo są, człowieku, kurwa. Że jak to oglądasz, to chłopie, wiesz na ilu filmach już jesteś, kurwa.
Wiem.
Jak jesteś nadupcony, jak ci wsiecę latarką w mordę, ty jesteś napierdolony i śpiewasz z drupiego, eee, mengenge, kurwa.
Eee.
To ty nie wiesz, że ty masz takie filmy?
Nie wiem. I teraz kupuję, ale teraz kupuję, bo nie mam komputera.
To zobaczysz na YouTubie, kurwa. No to musisz kupić.
I teraz kupuję laptopa, nie?
No to przyjdź do mnie, ja ci powiem jakiego. A ile masz pieniędzy?
I zacznijmy od tego, no na razie, kurwa, kupiłem gitarę, nie?
Zacznijmy od tego.
No to, no to, no to dwójka, nie?
O, dewoty idą, dewoty idą.
Za dwójkę, nie? Kupiłem.
Za dwójkę kupimy eleganckie.
Mamy uciekać?
Tak?
Nie, dewoty szły.
No. Ale ty mi musisz, jak, jak ja to mam, musisz mi nauczyć, jak ja to później mam wejść, żeby to zobaczyć, nie? Później.
No jak?
To musisz mi... To
W W
No wejdziesz na, inter...
chłopie.
W, W W W Kopernika Oświęcim?
wejdziesz na internet.
<laughs>
Pod jakie hasło tam trzeba wejść?
Roland, wyręcz mnie, bo dostanę szału, <laughs> bo dostanę szału.
Pod, pod jakie hasło?
No, laptop jak kupi, to jeszcze nie będzie miał internetu.
No tu.
Musisz sobie założyć. Albo z kablówki, albo z
Ty, a
Ja mam.
tego.
to wiadomo, to jest...
No.
Ale ja mam.
Tak samo jak kupujesz telefon, to telefon masz, ale kurwa
U...
No i wtedy
nie zadzwonisz, jak nie...
Jak nie włożysz karty
Jak nie...
wpiszę w w w kropka
SIM.
No, o, to, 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 to.
youtube Y O T B.
O, dzień dobry. <laughs> No, ale nie w każdym tym nie, bo ludzie się dziwnie zachowują,
To znowu taki pierdolnięty nie jestem, nie?
Ja mam ten internet, ten, ten, yy, z kablówki.
naprawdę, kurwa. Z kablówki. No, też ja mam taki. To się podłącza drutem, ale musisz mieć kartę sieciową znowu.
No, no to...
A laptop może nie mieć.
Nie, ja mam końcówę. Włączasz końcówę.
No ale możesz mieć...
A modem to gdzie? Modem też jest, kurwa, chłopie. Nie gadaj głupot.
Ale możesz mieć laptopa.
Nie, router ma, bo ja mam jeszcze w domu
On jak... Ko...
Ja nie mam routera, ja mam taki modem, kurwa.
Thomsona. No Thomson, taki kwadracik.
To nie jest router, to nie jest router.
No to jest niby router, no, modem, no.
To jest modem. No.
Możesz mieć laptopa na kabel, że kabel przyłączać, a możesz mieć laptopa na taką kartę, że sobie bierzesz laptopa, kurwa, do autobusu
Nie, to ja mam na końcówkę.
Se napierdalasz, jeszcze możesz użyć Wi-Fi, na przykład dostępowych, darmowych punktów, na przykład w Oświęcimiu jest bodajże szesnaście.
i chuj, no. I sobie na...
Ja kilkakrotnie już korzystałem z darmowych.
Koło Z D K jest, wiem.
Nie, nie, są punkty normalnie, wpiszesz, kurwa, darmowe punkty dostępu, Wi-Fi i...
Koło P K jest. Pod biblioteką też jest.
Pod biblioteką musi być.
No to hotspoty masz, nie?
Tak zwane, no. Tylko że to powinno być oznaczone normalnie, a nie jest, nie.
To Artek kupił tego, tą kablówkę, no to jest kablówka i ten inter, i ten internet. Grzesiu przyniósł tego laptopa, otworzył tego laptopa, sprawdził. Grzesiu, ja się na tym nie znam. Ale ty się na tym znasz.
Gdzie idziesz?
Grzesiek to wszystko sprawdził, posprawdzał.
Cio? Jakaś nowa twarz idzie? Mamy go, mamy go, ja go to znam tu z widzenia.
Którego?
A ty nagrywasz cały czas?
Z widzenia go to znam, na pewno!
No mój sąsiad. Mój sąsiad, żebyś go kurczę czasami nie, nie
Przestań już!
<laughs> Cześć.
zaatakował.
Cześć. <laughs> Dobra.